Cześć wszystkim bardzo serdecznie. W drugim odcinku z Minecrafta Survival razem z Colby Modem dzisiaj, bo Galaretka nie mógł. Trochę albo raczej bardzo dużo się pozmieniało. Mam tutaj sporą farmę owiec. Tam mamy ogromną farmę trzciny cukrowej. Zaraz się dowiecie dlaczego. Tutaj mamy farmę villagerów, dlatego że troszeczkę to ogrodzenie najpierw troszeczkę nie do końca zadziałało i nam wszyscy oprócz jednego wyginęli, więc musieliśmy sprowadzić jednego villagera i teraz mamy ich dużo. Mogliście zobaczyć, że mamy już diamentowy kill-off, ironowy set. Tu są moje trzy koty. Tak, trzy koty, <laughs> już się przestraszyłem, że nie ma. Tutaj zrobiliśmy taką dużą farmę. A tutaj mamy stajnię. Proszę przywitać osła jakiegoś tam, konia jakiegoś tam, a pomocy! I mojego ulubionego muła. Zrobiliśmy sobie wypad nad morze, które znaleźliśmy i ogarnęliśmy sobie chyba trzy skarby, więc trochę diamentów dostaliśmy z tego. Ale najważniejszą rzeczą, jaką znaleźliśmy, była tajemnicza chatka wiedźmy. Ale zanim do niej pójdziemy, zostaw łapkę w górę i subika, jeśli jeszcze tego nie robisz. <laughs> Taki spoiler. I chyba się do niej wybieramy. No to noc zachodzi, no to super będzie.
Tak, lecimy? Dobra.
Tam. Tam znajduje się wejście do lasu, do czarnego lasu, w którym znajduje się chatka wiedźmy. Chyba. Dobra. Idziemy. Weź go shiftuj, shiftuj. Już niedaleko.
Coraz bliżej.
To ja się cykam.
Ja też.
Ten las jest ciemny.
Otwórz. Czy ja? Jak FBI. Wow. No, strasznie, strasznie.
Czekaj, ja zamknę drzwi, nie chcę, żeby nam tu nic weszło. To jest chyba tylko skrzynka.
Zobaczę, co w skrzyni jest. O!
Ej, bierzemy to ze sobą. Bierzemy to. Bierzemy to.
Wiesz.
Dobra, zwalamy stąd. Szybko, stary, zwalaj stąd. Zwalamy stąd.
Tak?
A nic nie widzę.
Szybko gazu!
Nic nie widzę.
Gazu! Stary, do wioski! Przecież są creepery!
Ja nic nie widzę.
No to idź szybciej do wioski. Nie musisz widzieć, żeby chodzić.
O nie! O nie! <laughs> Nie!
Nawet ślepi potrafią chodzić. A ty widzisz i nie możesz chodzić? Dobra, mamy już rano. Chyba udało nam się uciec stamtąd. Naszym łupem jest Enchanting Table.
No.
Ej, stary! Ej, to musimy gdzieś wykombinować, gdzie go postawimy.
To. Bez kitu. To jest.
Poczekajcie, tutaj, a właśnie. Tutaj mamy portal do Netheru.
Właśnie, to się jeszcze zmieniło.
Może tutaj? Nie, tu jest chyba za mało miejsca.
Można wybudować oddzielną chatę albo jakąś pod ziemią coś.
Trzeba będzie gdzieś wybudować enchanting table. I miejsce do enchantowania. Mamy 18 tych bookshelfów, ale sztos! Tutaj mamy w tę stronę przestrzeń, czyli postawmy tutaj enchanting table.
No i tutaj, no właśnie, to jest ten.
Dobra. Okej, sztos.
I po drugiej stronie i z tyłu można.
To teraz musimy rozbudować. No to rozwalamy domek villagerom.
Jeszcze tu i tu.
2 hours later.
Okej, i tak oficjalnie wygląda nasz budynek ze stołem do enchantowania. Colby Mode już niestety nie ma, bo <laughs> troszeczkę zajęło nam budowanie tego domku, a on po prostu nie mógł już dłużej tutaj nagrywać. Więc ja dokończę odcineczek. Państwa, tu mamy? Efficiency 4 możemy mieć. Tu mamy Efficiency 2, Efficiency 1. Dobra. Musimy zdobyć 30 level, go! Dobra, chyba... A, już chciałem się pożegnać. O, dobra, to jest kolejna wiedźma. Tak, te Enchanting Table nie był podłączony z GM. Sami, tak jak mówiłem, poszliśmy już troszeczkę diaksów na bagnie wykopaliśmy, jestem w stanie to wszystko udowodnić. <laughs> Wykopaliśmy obsydian, zrobiliśmy te, właśnie chyba tym kilofem wykopaliśmy ten obsydian. Wiecie, ile mamy krów, wiecie, ile mamy trzciny cukrowej, więc jakby to nie było nic z GM-a brane. Chyba to tam, no. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!